Witajcie. Na początku marca odbyło się nasze webinarium dotyczące przygotowań do sezonu w sadach jabłoniowych i gruszowych. Rozmawialiśmy m.in. o uszkodzeniach mrozowych i o biostymulacji roślin. A dziś kontynuujemy ten temat, a moim i Państwa gościem jest Łukasz Wrzoskowicz z firmy Chemirol. Witam Cię, Łukaszu, serdecznie.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Właśnie, no i podczas naszego spotkania porozmawiamy sobie o regeneracji roślin po uszkodzeniach spowodowanych mrozem oraz o biostymulacji kwitnienia i poprawy zawiązywania owoców. Ale Panie Łukaszu, zanim do tego przejdziemy, to ja chciałam podpytać o to, jak wygląda sytuacja teraz w sadach pod kątem tych uszkodzeń mrozowych.
Coraz częściej dostajemy informacje, że na przykład są uszkodzenia na pniu drzewa, w szczególności w tych młodych kwaterach, które mają 2-3 lata, a drzewka, które nawet były sadzone w zeszłym roku, dochodzą nas informacje, że nawet czasami są przemrożone całe kwatery i bardzo mocno sadownicy się zastanawiają, co będzie z taką kwaterą, ponieważ tnąc takie drzewko po przewodniku widzą, że struktura drewna, kolor drewna, który powinien być typowy na tą porę roku, no niestety ten kolor sugeruje, który jest obecnie, że to drzewko ma bardzo mocne uszkodzenia wiązek przewodzących. Też na pewno czas pokaże ten na wiosnę, gdzie mamy pogodę dobrą, tak, no to ta regeneracja będzie o wiele łatwiejsza. Natomiast jeśli pogoda nie będzie sprzyjająca, będziemy mieli mało słońca, niskie temperatury, to jednak tym drzewkom, które są uszkodzone, też się będzie troszkę ciężej dźwignąć. Ale generalizując tak, na pewno coś się dzieje i sygnały mamy nie tylko z centrum Polski, ale też i z południa, i z północy. Także na terytorium całej Polski widać, że rośliny jednak troszkę się odzwyczaiły od tego naszego prawdziwego zimowego klimatu. No i mamy pewne jeszcze sugestia do sadowników, trzeba by się nie zastanowić, czy na pewno ściągać wszystkie odmiany, które pochodzą nie z naszego klimatu, tak? No bo jednak ta zima, widać, zrobiła nam psikosa raz na kilka lat, ale troszkę nam zagrała na nosie.
No właśnie, a skoro mamy te uszkodzenia, to jak możemy je zregenerować? Co powinniśmy zastosować no teraz w okresie przedkwitnieniowym, okołokwitnieniowym, znaczy jakby jednym słowem, co zrobić, aby wzmocnić drzewka po uszkodzeniach?
Na pewno jeden z pierwszych zabiegów tych typowo wiosennych to zastosowanie związków potasu, które tak jak potas udrożnia wiązki przewodzące i pomaga w regeneracji, żeby udrożnić możliwość przenoszenia składników pokarmowych, które zostały skumulowane w systemie korzeniowym do części nadziemnych. To będzie jeden z tych pierwszych zabiegów.
Na pewno w późniejszym okresie czasu, gdy już pojawi nam się blaszka liściowa na naszych roślinach, zastosowanie między innymi aminokwasów, żeby budować strukturę nowej blaszki liściowej, przyspieszyć tą budowę, rozwijać chlorofil, bo jak sami wiemy, chlorofil produkuje składniki pokarmowe, które są między innymi wykorzystywane podczas okresu kwitnienia, tak? Więc na pewno potas na pierwszy zabieg, na pewno gdzieś w okolicy przed różowym pąkiem zastosowanie aminokwasów w celu dodatkowego dostymulowania rozwoju rośliny, żeby dać taki energetyczny power roślinie do rozwoju i lepsze wejście w okres ten okołokwitnieniowy.
Powiedział Pan troszeczkę już o aminokwasach, ja chciałam podpytać o ich rolę w procesie kwitnienia. Gdyby Pan mógł tutaj naszym widzom przybliżyć, jak to wygląda.
I jak sami Państwo wiecie, aminokwasy są tak podstawowym budulcem wszystkich komórek. Dostarczając dodatkowe aminokwasy z zewnątrz do rośliny, ułatwiamy roślinie procesy budowania komórek i przyspieszamy procesy związane z zapyleniem, dodatkowo przedłużamy sam proces też kwitnienia, więc aminokwasy jak najbardziej są pożytecznym czymś, tak to nazwę w cudzysłowie, rzeczą, która jest dodatkowo stosowana w tym okresie około kwitnieniowym. Dodatkowo na przykład aminokwasy zastosowane z produktem Kelpak wzmagają jego działanie i jeszcze bardziej podnoszą efektywność produktu. Kelpak jest biostymulatorem, który w swoim składzie zawiera auksyny i cytokininy, jak również też inne hormony, ale auksyny i cytokininy są głównymi hormonami, które biorą udział w tym procesie okołokwitnieniowym i stosując ten produkt na kwitnący sad, powodujemy szybszy wzrost łagiewki pyłkowej na znamieniu słupka. Dodatkowo też przedłużamy okres ten kwitnieniowy w sadzie, bo musimy pamiętać, że i sami też widzimy, że jeśli sad nam kwitnie, to te warunki nie zawsze są też sprzyjające. Niska temperatura, wysoka temperatura, brak opadów, czyli niska wilgotność. Mamy też często też niesprzyjające warunki atmosferyczne pod tytułem wiatr, a jak sami wiemy, owady zapylające latają do pewnej prędkości wiatru, powyżej pewnej prędkości niestety one nie chcą latać, bo nie pasuje im to, tak? Więc jest wiele czynników, które wydaje nam się, że w pierwszej chwili, że te warunki do tego zapylania, do zapylenia są jak najbardziej ok, ale patrząc głębiej w ten temat, widzimy, że coś tu jednak w tej układance nie pasuje, więc stosując ten produkt na nasz, załóżmy, nie wiem, sad jabłoniowy, przedłużamy żywotność i znamienia słupka, przyspieszamy zapylanie, ale też przedłużamy żywotność całego kwiatu, dajemy czas na zajście tego zjawiska, a jak sami wiemy, czym lepiej zapylony kwiat, tym lepsza jakość i zdolność przechowalnicza między innymi owoców, ale też i rozmiar samych owoców, więc jak najbardziej trzeba też się pochylić nad samym okresem tym okołokwitnieniowym w naszym sadzie.
No właśnie, powiedział Pan tutaj o preparacie Kelpak. Jakie inne jeszcze środki z oferty Chemirolu można polecić tutaj w tym okresie wiosennym?
Na pewno nawozy z gamy Fruit Academia, które są podzielone na poszczególne fazy wegetacyjne. Jak sami wiemy, czas, który spędzamy w sadzie, tego czasu poświęcamy bardzo dużo i nawozy między innymi z gamy Fruit Academia ułatwiają wykonywanie nawożenia dolistnego, ponieważ mamy gotową mieszankę, nad którą już się nie musimy zastanawiać, co i ile czego wsypać do opryskiwacza. Bierzemy sobie jeden worek, załóżmy na 2 hektary, wsypujemy do opryskiwacza, mamy gotową ciecz użytkową. Oczywiście możemy to dodać jakiś fungicyd po drodze, tak, bo jest taka możliwość i wyjeżdżamy do sadu. Gotowa mieszanka, która jest przygotowana na poszczególną fazę wegetacyjną, szybko, łatwo i dostarczamy składniki pokarmowe, które są konieczne w tej danej fazie fenologicznej. Czy to będzie początek wegetacji, czy będzie mysie ucho, zielony pąk, czy to będzie koniec kwitnienia, czy pierwsza część wzrostu zawiązków, czy dalsza część wzrostu owoców, czy też załóżmy po zbiorach. Gotowa mieszanka na daną fazę, skład skomponowany tak, aby jak najlepiej zaopatrzyć roślinę w konieczne składniki pokarmowe w danej fazie fenologicznej.
Unia Europejska funduje nam zieloną rewolucję, wprowadzając między innymi strategię od pola do stołu. I ja chciałam podpytać o to, na ile już Chemirol modyfikuje swoją ofertę, wprowadzając więcej preparatów biologicznych, bo ku temu ma iść właśnie ta ochrona, no nie tylko sadów, ale wszystkich upraw. Jak to wygląda u Państwa w firmie?
Na chwilę obecną mamy wprowadzony kondycjoner między innymi glebowy z naszych polskich bakterii Bacillusów, który pomaga rozkładać między innymi resztki pożniwne, jak i na przykład liście w sadzie, tak? Czyli tym produktem można śmiało wykonywać zabieg po okresie zbiorów, żeby szybko rozłożyć liście znajdujące się w sadzie, a jak sami wiemy, na tych liściach znajdują się zarodniki, które będą, zarodniki parcha jabłoni, które będą miały możliwość infekowania w przyszłym sezonie. Jesteśmy tak jakby na etapie prac też nad innymi produktami, które w swoim składzie będą zawierały bakterie o pożytecznym działaniu na rośliny sadownicze.
Super. Kończąc naszą rozmowę, chciałam jeszcze podpytać o to, no bo z racji Pana doświadczenia jeździ Pan po sadach. I jakie błędy najczęściej popełniają sadownicy w wiosennym nawożeniu i w biostymulacji sadów?
Proszę Państwa, częsty błąd sadownika na oko. Niestety na oko się nie da nawozić doglebowo. Najpierw trzeba wykonać analizę gleby pod konkretny składnik pokarmowy, czy to będzie potas, magnez, stosunek potasu do magnezu trzeba sprawdzić, jakie jest pH gleby. Niestety nie da się w przypadku sadów nawozić nadto, ponieważ niedomiar składnika pokarmowego w glebie jest zły, ale nadmiar składnika też jest niedobry ze względu na to, że ogranicza pobieranie innego składnika pokarmowego. Częsty taki błąd sadowniczy, już taki typowo wiosenny, za zbytnie duże dawki azotu. Najpierw obserwujmy, co się dzieje u nas w sadzie, jaką mamy ilość pąków kwiatowych na ten sezon, jak się zachowują nasze rośliny, jaką mamy siłę wzrostu konkretnego drzewa, jaką mamy podkładkę. Dopiero stosujmy odpowiednią dawkę na przykład azotu, bo silne przynawożenie azotem będzie powodowało tylko jedno, silny wzrost wegetatywny, czyli konieczność mocnego cięcia letniego. Dodatkowo będzie osłabiało zawiązywanie owoców. Także najpierw zastanówmy się, dopiero dobierzmy sobie konkretną dawkę. Nie da się książkowo zawsze na każde jedno pole stosować, załóżmy, azotu. Pierwsze i co najważniejsze, obserwacja rośliny, dopiero podejmowanie decyzji o konieczności nawożenia w konkretnej ilości składnika pokarmowego.
Bardzo dziękuję za te rady i bardzo dziękuję za rozmowę. Do usłyszenia.
Dziękuję również. Do widzenia Państwu, do widzenia Pani redaktor.